Hej, dzisiaj makijażowy filmik, będziemy sobie robiły taki pink soft glam. Tutaj macie inspirację do tego makijażu i uwierzcie mi, będzie naprawdę bardzo proste, dlatego jeśli jesteś ciekawa, jak stworzyć taki makijaż, zapraszam Cię do oglądania. Let's go! Nałożyłam sobie te dwa produkty, Luming Lotion od L'Oreala i kropelki brązujące z Essence. Wtarłam je ręką, żeby uzyskać taki fajny efekt. Pierwsze rozświetlenia, a po drugie przybrązowienia twarzy. I skóra wygląda właśnie w ten sposób, jest fajnie rozświetlona, a przy okazji jesteśmy przybrązowione na tyle, wygląda, jakby po prostu był podkład. Zajmiemy się na początek twarzą. Będę używała bronzera od Everybody London, to jest odcień medium. Róż będzie od Essence, on jest za czternaście złotych, ale on ma taki pigment, dziewczyny, że to po prostu szok. I to jest odcień Sherry Sherry Baby pięćdziesiąt. Zaraz zobaczycie, jakie to robi efekt. Nałożę go sobie właśnie tutaj, żeby wykonturować kości policzkowe. Tutaj na skroń. W tym miejscu, żeby wykonturować fajnie oko, żeby uzyskać taki efekt uniesienia. I trochę na czoło. A do blendowania będę używała takich grubych, grubych pędzli. Naprawdę robią taki smooth efekt i ostatnio praktycznie cały czas tylko używam tych pędzli. A ten bronzer też możecie same zauważyć, cudownie się blenduje, jest taki niezwykle kremowy, żebyście mogły zobaczyć taki piękny wiśniowy kolor, tylko że z nim to trzeba jednak rozważniej. Początek najlepiej mniej i dokładać, bo pigment jest niesamowity, ale no tego oczekujemy od produktów, tak? Żeby nie było takie pi, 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 tylko żeby było porządnie, raz a porządnie. I tym samym pędzelkiem będę blendowała tylko tą drugą stroną. Podjeżdżam troszkę pod oko, żeby uzyskać taki świeży efekt. I jeszcze w sumie wiecie co? Dam sobie trochę o w tym miejscu. Jak ma być pink, to będzie pink. I też ciągnę go do zewnątrz. Żeby to ładnie wszystko współgrało, blenduję delikatnie nawilżoną gąbeczką. Na sam koniec leci korektor. Ja będę używała tego z L'Oreala True Match i to jest odcień Light Medium. Ostatnio cały czas używam tego korektora, daje fajne takie półkrycie i ładnie też rozjaśnia. Na sam początek rozblenduję go takim dość gęstym pędzelkiem. Blenduję tutaj tą część pod oczami, nie jakoś super, super dokładnie, tylko żeby go fajnie rozłożyć pod tym okiem. A zaraz i tak będziemy to wszystko wklepywać gąbeczką, ale rozkładamy po to, żeby on delikatnie zastygł i żeby mieć lepsze krycie pod okiem.
W ten ekspresowy sposób mamy już gotową twarz, możemy sobie przejść do oczu. Tak jak mówiłam, to będzie super łatwy makijaż. Tego będę używała tej paletki od Hudy Naughty, ponieważ ona ma tutaj trochę takich różowawych cieni do powiek, ma też fajne połyski. Więc na sam początek nakładam sobie taki delikatny róż na całą powiekę.
To nie musi być jakieś super precyzyjne.
I jeszcze podjeżdżam ciutek do góry i już takimi ruchami kolistymi blenduję. Dodatkowo nałożę go trochę na dół.
Mam nadzieję, że w kamerze widać dokładnie te kolory, bo jak nie, to... A na żywo przepięknie ten róż wygląda, tylko że tutaj w tej kamerze to ja nawet nie widzę dokładnie.
Żeby troszeczkę je przydymić, będę używała takiego brązowego, ciemniejszego cienia, ale w ciepłym odcieniu.
I stawiam najpierw kropkę w zewnętrznym kąciku oka. I teraz delikatnie blenduję do zewnątrz, żeby uzyskać efekt właśnie takiej może nie kreski przydymionej, ale żeby to oko wyciągnąć. I możemy śmiało sobie coraz bardziej go przeciągać w tą stronę.
Żeby był jeszcze bardziej intensywny ten efekt, to robię kolejny raz to samo,
czyli w tym samym miejscu kilka razy przyklepuję i zaraz będę to blendować.
Wzięłam jeszcze tego samego cienia i to samo robię na dolnej powiece, czyli trochę przyklepuję z tej strony i blenduję tym razem do środka. I jeśli już Wam się podoba taki delikatny efekt przydymionego oka, możecie to zostawić, ale ja potrzebuję więcej, także będę nakładała jeszcze o ton ciemniejszego cienia, o tego, i robię dosłownie to samo, co przed chwilą w tym miejscu i też pod spodem.
Lepiej też wziąć sobie mniej na pędzelek danego cienia i dopiero później budować nim pigmentację, niż żeby od razu nałożyć sobie za dużo i żeby mieć później problem z rozblendowaniem tego.
Jeśli chcecie zachować taki matowy look, można też na tym skończyć, ale e, ja sobie dodam tutaj jeszcze błyszczącego cienia. I teraz jedna rzecz, którą odkryłam dość niedawno. Fajnie nakłada się foliowe cienie patyczkiem kosmetycznym, bo nie wiem, jakoś bardziej wtedy ten pigment e, się trzyma. Jeśli nakładacie foliowe cienie pędzlem, to one często, wiecie, i się osypują i tak naprawdę nakładacie to na powiekę i tego w ogóle nie widać, także to się super sprawdzi. Pomieszam dwa odcienie, będzie to taki trochę różowy, ale on odbija na brązowo, więc będzie go troszeczkę mniej, a dołożę sobie tego złotego, żeby cokolwiek tam się więcej działo na tym oku. Nakładam na patyczek i też takimi przyklepującymi ruchami, żeby ten cień się wbił tak jakby. I foliowy cień daję tylko i wyłącznie tutaj
na styku jasnego i ciemnego cienia i nie na całą powiekę, tylko w tym miejscu.
I żeby nie było takiego mocnego odcięcia, to delikatnie tylko rozprowadzam sobie ten cień.
Cienie mamy skończone, teraz będę tuszowała sobie rzęsy maskarą Sky High od Maybelline. Ona jest w kolorze czarnym, ale brązowy też super by wyglądał.
Przy tuszowaniu rzęs uważajcie tylko na to, żeby nie dotknąć powieki, żeby nie zrobić sobie plamy.
A jeśli zrobicie tą plamę, też weźcie sobie patyczek kosmetyczny, delikatnie takim kolistym ruchem ściągnąć tą maskarę i w to samo miejsce nałożyć ten cień, który tam był po prostu.
Tak to się prezentuje na ten moment.
Zanim przejdziemy sobie do ust, wypadałoby to jeszcze jakkolwiek przyklepać, więc pod oczy będę używała tego wygładzającego pudru od Lovely. Wsypię sobie trochę na to denko. Do tego używam puszka. I na sam początek biorę produkt na puszek i wklepuję go w rękę, żeby, żeby tylko troszeczkę go zostało. I przyklepuję tutaj pod okiem. I jak już mam to przyklepane, robię to samo, daję na rękę, tylko tym razem mniej, żeby tego produktu zostało więcej na puszku. I jeszcze raz, żeby rozjaśnić trochę strefę pod okiem. Jeszcze tym samym pudrem opracowuję tutaj okolice nosa i tutaj te zmarszczki koło ust.
Na pozostałą część twarzy będę używała pudru od Lamel. To jest Smart Skin, daje takie jedwabiste wykończenie, jest z kwasem hialuronowym, więc też spoko. Do tego jest przyłączony też puszek, ale ja sobie użyję tego, którego przed chwilą używałam. Strzepuję go trochę na rękę i takimi pacnięciami na czoło. W ten sposób mamy fajnie wygładzoną twarz, ale przydałby się jeszcze błysk gdzieś tutaj.
Będę używała rozświetlacza od Lamel, on już jest trochę przetyrany przeze mnie. To jest odcień czterysta jeden Pearl, daje efekt takiej mokrej skóry. Więc ja nakładam sobie go trochę na rękę, absolutnie nie na twarz, bo jeśli nałożycie na twarz, to w tych miejscach, gdzie po prostu go nałożycie i rozetrzecie, zrobią się dziury w tym makijażu, więc to nie ma sensu. Palcem rozklepuję go, tak żeby się rozłożył ładnie na tej ręce i żeby dosłownie tego produktu zostało trochę na palcu.
Jak już mamy go w takiej małej ilości, to nakładam na twarz. I w ten sposób unikniecie tego, żeby Wam się ten makijaż w żaden sposób nie rozwarstwił. Żeby więcej produktu nałożyć, możecie po prostu po kilka razy powtórzyć ten proces i mamy wtedy efekt delikatnego rozświetlenia.
Wszystko mamy skończone, zostały tylko usta, ale przed tym jeszcze, żeby usunąć efekt takiej pudrowości, bo to ładnie wygląda, wszystko jest wygładzone, ale jednak chcemy tego blasku dodać skórze, więc będę używała fixera od A A Wings of Color, to jest z tej serii Ciao Bella z Amelką Szczepaniak. Kocham, uwielbiam, to jest coś cudownego, dziewczyny.
I możecie zobaczyć, to jest teraz mokre, ale zaraz wyschnie i dalej będzie ta skóra mega fajnie rozświetlona. Pięknie to pachnie. I już wyschło, możecie zobaczyć, jak wygląda skóra z bliska. I o to chodziło! O to chodziło! Piękny efekt, serio. Ja bym Wam byle czego nie poleciła, przysięgam Wam. Będę używała konturówki Perfect Line od Lovely Kosmetyki. Ona jest w odcieniu jedenaście i do tego delikatnie taki różowy błyszczyk od Charlotte Tilbury. Mam już filmik o tej konturówce, to słuchajcie, jest idealny odcień, przynajmniej dla mnie. Nie jest za brązowa, nie jest za jasna, ma taką fajną kremową konsystencję i kosztuje czternaście złotych. Tak wygląda sama konturówka, już jest fajnie. Wiecie, co jest fajne w tej konturówce, że ona, no bądź co bądź jest brązowa, ale to jest taki brąz, że, że spokojnie pasuje tak na co dzień do używania. No i tak wygląda cały makijaż. I mamy koniec. Tak wygląda Pink Soft Glam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki dziewczyny za oglądanie. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to oczywiście serdecznie zapraszam, będę bardzo wdzięczna. Zapraszam też na moje social media, na których dodaję wszelakie treści dotyczące make-upów, pielęgnacji i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!